Szymon Bońkowski rusza ekspresowo w tej stójce spoza dystansu.
Ależ próba high kicka.
Endi.
Ale tutaj
Oj, chyba palec, palec w oko, tak jest, otwarta dłonia, tak wyprostowanymi palcami. Już mamy pierwsze nieprzepisowe zachowanie na koncie Andy'ego.
No, chaotycznie wystartował Endi. E, tutaj jakaś próba kopnięcia z wyskoku.
było dziwne.
<laughs> Tak, chaotycznie.
<laughs>
Tutaj, o, no tak.
No tak, otwarta dłoń, wyprostowane palce, otwarte w kierunku oczu to jest zakazane. Palce mogą być skierowane albo do góry, albo w dół, nigdy właśnie w tej płaszczyźnie, gdzie oczy są zagrożeniem.
Tak jeszcze nigdy nie zaczęliśmy gali. Proszę Państwa, żeby w jedenastej sekundzie już była przerwa i żeby pani doktor była potrzebna.
No tak. Ale chyba wszystko dobrze, już wracamy za chwilkę do walki.
Roger ma...
Oczywiście Roger ma czas, żeby dojść do siebie. Natomiast no, musi uważać Endi e, i zamykać e, tą pięść.
Męska decyzja Rogera. Walczymy dalej. Zaczynamy! Mocno do przodu prze Endi, ale świetny prawy Rogera Salli.
I szuka tych...
Kolejny raz.
Kolejny prawy dochodzi do twarzy Andy'ego.
I
Teraz
Dobre front.
front!
Szuka tych stopujących uderzeń Roger Salla. Właśnie na kontrę. Prawa ręka, mocne uderzenie. I przejmuje inicjatywę Roger, chociaż teraz z kontry chce także stopować przeciwnika, zaznaczać swoją obecność Endi.
Ogromny chaos wprowadza Endi do tej walki. Roger do, idzie cały czas teraz do przodu. Bardzo ładnie wygląda jego długie proste. Trafił kolejnym prawym.
Tak, świetna kombinacja na Andy'ego. Lewy prosty, prawy prosty. Bardzo często dochodzi do głowy Andy'ego. Teraz problemy. Dochodzi kolejny
I
Ależ trafił
sierpowy do głowy, ale
trafił!
lewy!
trafił również Endi.
Dzieje się.
Co to była za wymiana?
Dzieje się w tym pojedynku.
Powoli wyglądało to tak, jakby Salla miał kończyć Andy'ego, a tutaj proszę, teraz kolejny prawy sierpowy. No wystrzelają się panowie z energii, jeżeli tak to będzie wyglądało. Minęła dopiero minuta, a objętościowo mogli obdzielić kilka pojedynków, jeżeli chodzi o ilość uderzeń.
To jest istotna informacja. Bardzo mocny początek. Widzimy, jak zbudowany jest Roger. Te ciosy mocne też kosztują, czy przestrzelone, czy trafione. A wiemy, że to jest teraz bardzo dobry ten prawy.
I kolejny lewy. Dochodzą te ciosy do szczęki Andy'ego. Cały czas na cofce, natomiast goni, goni e, Andy'ego Roger Salla.
Ale już pierwszy głębszy oddech po stronie Rogera Sali. Nie jesteśmy nawet na półmetku rundy pierwszej.
Teraz mocny low kick w wykonaniu Andrzeja, natomiast powiedzmy to sobie szczerze, boksersko Salla stoi na dużo wyższym poziomie, trafia dużo częściej, trafia mocniej. Natomiast pytanie, co z energią?
Ale teraz. Fantastycznie. Teraz wyblokował to kopnięcie Endi. Błyskawiczna kontra dwoma uderzeniami.
Bardzo ładny lewy, prawy, lewy, prawy w wykonaniu Rogera.
No sprawdza się ta kombinacja, ewidentnie dzisiaj.
I to pokazywał też na treningu medialnym, a więc właśnie bazowanie na tych elementarnych podstawach boksu. Ciosy proste, składne kombinacje, dwa, trzy uderzenia zakończone mocnym ciosem. Na to stawia dzisiaj Roger. I widać, że też siła jest po jego stronie. To jest zdecydowanie atut Rogera w tym pojedynku.
I teraz do przodu Roger Salla, wygląda to naprawdę bardzo dobrze.
Tak jak teraz.
Prawy sierpowy.
I też ta presja bardzo męczy Andy'ego. On coraz głębiej łapie kolejne oddechy. Widać, ma problem z poruszaniem się na wstecznym biegu.
Tak, teraz klinczuje, troszkę oddechu chce złapać e, Endi Andrzej Czysz.
Uspokaja teraz ten pojedynek. Przypominamy, to jest formuła M M A, więc można szukać tego klinczu, czy też nawet przeniesienia walki do parteru. Tu można ewentualnie troszkę zwolnić to tempo, ale ta walka w uchwycie kosztuje również masę zdrowia.
Wydaje mi się, że po tylu otrzymanych ciosach Andrzej powinien jak najszybciej próbować przenieść tą walkę do parteru.
dwadzieścia sekund do końca pierwszej rundy. No, mamy zwarcie w klinczu, no i bardzo dużo siły na pewno kosztuje to obu zawodników.
Ale na rozerwanie teraz świetna kombinacja, ale kontra ze strony Rogera jeszcze mocniejsza. Ostatnie sekundy.
Ależ potężne ciosy!
I czy będzie koniec? Bardzo ładna akcja Sali. Czy skończy?
pięć sekund, trzy, dwa, jeden, przetrwa.
Problemy, chwieje się na nogach Andrzej Czysz, ale przetrwa tą e, pierwszą rundę i mamy przerwę.
Ho, ho, ho!
No piękna końcówka, kiedy Endi zerwał ten clinch, niesamowicie mocno obdarował ciosami Salla, ale kiedy ten mu się odpłacił, był naprawdę bliski zakończenia. Piękna runda w wykonaniu Rogera, obaj stracili sporo zdrowia i kondycji, ale pytanie, który z nich wytrzyma lepiej właśnie te trudności, jeżeli chodzi o wydolność i który spisze się lepiej w rundzie drugiej.
Mniej zdrowia na pewno stracił w tej rundzie, jeśli chodzi o przyjęte ciosy Roger Salla. Natomiast on dużo zdrowia zostawił pod kątem wyprowadzania tych uderzeń.
Zobaczmy powtórki.
Jestem ciekaw tej powtórki właśnie pod koniec. Trochę jak taki Terminator. Roger Salla przyjął te ciosy bez żadnej gardy, a potem oddał. Tak, i tutaj mamy ten cios, który zachwiał delikatnie Rogera, natomiast szybko wrócił do walki.
Wydaje mi się, że Endi musi zmienić taktykę. Tutaj nie ma co się boksować z koniem, tutaj trzeba ewentualnie kopać lub sprowadzać w parter. A jeżeli chodzi o Rogera, to zdecydowanie trzeba utrzymywać walkę na nogach. No widzą Państwo, że nawet na powtórkach doskonale widać, że te ciosy rękoma dochodziły bardzo często, bardzo gęsto.
No, zaniepokojona.
Partnerka życiowa Rogera, tak, no ta pierwsza runda zdecydowanie trudniejsza niż w tym debiutanckim pojedynku.
<laughs> Tak.
Tutaj, tak jak zapowiadaliśmy przed startem, będzie trudniejszy sprawdzian, choć inicjatywa długimi fragmentami po stronie Rogera, no to trzeba wyjść.
Bardzo ładny low kick na początku.
Zaczyna kolejny low kick Roger Salla.
Teraz dobre przyruchy, próba niskiego kopnięcia, ale bez uderzenia. Błyskawicznie skontrowana ta akcja przez Endiego. No i wracamy do podstaw. To działa. To działa w tym pojedynku. Zamyka się za podwójną gardą.
A teraz prawy Endiego, zachwiał się Roger Salla. Gdyby nie siatka, nie wiadomo, czy to ustał. Ale bardzo dobrze ją wykorzystał. Odbił się i wrócił na środek klatki.
Tak, ja miałem taką samą sytuację w walce z Alberto. Też bardzo fajnie, często można wykorzystać tą siatkę, odbić się i wrócić e, szybko do akcji.
Próbuje, próbuje na presji przejąć inicjatywę, podmęczyć trochę Rogera, ale dosyć łatwo zamyka go na siatce.
Ale wielo, wielo, wielopłaszczyznowo bije Roger, bije na górę, gdzieś pojawiają się też ciosy na korpus, są low kicki.
Właśnie Roger.
Miałem wrażenie, że ten low kick zabolał Endiego. Widać było grymas na jego twarzy.
To nawet nie był taki klasyczny low kick, tylko właśnie bity gdzieś w okolice Achillesa, na dół łydki, taki calf kick. To ma rozbijać potwornie nogę wykroczną, a twardo na niej staje momentami Endi.
No nie ma tam za dużo mięśnia i bardzo
Oraz
I kolejny raz.
łatwo
I
jeszcze, to jest
wykluczyć tą
to jest to, o czym
tak,
nogę.
mówiłem.
Tak jest.
to będzie koniec. Koniec pojedynku. Niskimi kopnięciami doprowadza praktycznie do zakończenia tej walki Roger Salla.